Czas na przedostatni sigil. Tym razem wyjątkowo jak na tej planszy chyba będziemy musieli, mniej musieli biegać. Tu już byliśmy, no ale w innym celu. W innym celu, w innym celu. Skrzynia jest, cacy. Uruchomić się nie da bez dostarczenia energii życiowej. Sprawdźmy tu. Spróbujmy tu też. Idziesz w górę? No, cacy. Teraz sobie otworzymy tu przejście. No i chyba zbliżamy się. O, tam mamy. A czemu nie chcesz? Nie chcę, bo nie trafiłem. I w ten sposób stajemy się posiadaczami przedostatniego sigila. I możemy zakończyć ten filmik.